Witam serdecznie, Magda Korzeniewska. Jesteśmy właśnie na dwudziestych drugich targach e, wydawców katolickich, a z nami jest Michał Guzek z Chrześcijańskiego Grania. Witam Cię, Michale.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Co chcecie zaprezentować e, na targach tegorocznych?
W tym roku promujemy debiuty, debiuty i co dalej. To, to taki temat też również spotkań, koncert Magdaleny Frączek, spotkanie panelowe z Agatą Ślusarczyk z Gościa Niedzielnego, z Eweliną Steczkowską, z, z tygodnika Idziemy oczywiście. Będzie bardzo dużo, myślę, takich ciekawych spotkań i, i jakby targi mi przynajmniej się kojarzą ze spotkaniami e, zarówno z ludźmi z tak zwanej branży, ale również, czy przede wszystkim właściwie, z, z takimi konkretnymi, zwykłymi ludźmi, którzy przychodzą i interesują się chociażby muzyką chrześcijańską. I w tym roku jako Chrześcijańskie Granie mamy stoisko związane właśnie z płytami, z muzyką chrześcijańską, z filmami, z multimediami, ale przede wszystkim oczywiście chcemy promować muzykę chrześcijańską, której właściwie trochę brakuje na targach i mam nadzieję, że w tym roku, tak jak w ubiegłych latach, wypełniamy to właśnie lukę.
No właśnie, bo dzisiaj e, będzie koncert, dzisiaj jest czwartek, dzisiaj będzie koncert Magdy Frączek, prawda? Potem będzie spotkanie z nią, ona będzie podpisywać płyty?
Oczywiście, poza tym, że będzie można zdobyć autograf od Magdaleny Frączek, będzie można usłyszeć jej nowe piosenki. Magda nagrała już trzy płyty, jedną z ojcem Tomaszem Nowakiem i warto wspomnieć, że to nie tylko będzie koncert Magdaleny Frączek, ale również to będzie spotkanie z ojcem Tomaszem Nowakiem, znanym kaznodzieją. To jest człowiek, który zajmuje się również poznańskim wielbieniem, takimi inicjatywami uwielbieniowymi w Polsce. Będzie to spotkanie pod tytułem Debiuty i co dalej. Będziemy pytali, czy, czy właściwie Piotr Polański będzie pytał Magdę, ale zarówno ojca Tomasza Nowaka o ich debiuty.
No dobra, to powiedz mi jeszcze, co wy tutaj dzisiaj macie, bo jak przeszłam obok za pierwszym razem, tak sobie zobaczyłam i się uśmiechnęłam i sobie pomyślałam, o kurczę, mają Hillsong, musisz koniecznie mi odłożyć te dwie płyty.
Tak, mamy sporo nowości. Poza Hillsongiem, poza Michaelem W. Smithem mamy najlepszą polską muzykę chrześcijańską, nowy Arkadio, Fundament, Soudarion, czyli płyta roku, debiut dwa tysiące piętnaście, nową płytę Lux Torpedy, Wake Up Maleo Reggae Rockers. Właściwie tych płyt mógłbym wy- wymienić bardzo dużo. Szczęśliwie co roku sporo tej muzyki chrześcijańskiej jest wydawanej.
Także zapraszamy na targi wydawców katolickich, na stoisko chrześcijańskiego grania. Można dostać fajne płyty. I zapraszamy na koncert Magdy Frączek. Ze mną był Michał Guzek, a my wracamy za niedługo.